Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Maciej i jestem z...
Lajcikiem, siemano.
I gram w League of Legends. Nasza linia... O, to było głupie.
Nice, nice, jest wirek, jest wirek, dobra. Ale to jest...
Dobra, luzik.
Dobra, dobra, spokojnie. Ja mam skilla już Q. A nie, on tam...
Czekaj chwilkę. Ja muszę sobie trochę przyciszyć.
Wiem, że on tam... I gramy znowu z Polakami.
A i ogarami. Dobra.
Ogarniają.
Ja mam te lagi, nie? Bo ja przesłałem dla was odcinek i to...
Pewnie coś...
I czemu weszłam tak późno nagrywać? Bo po prostu przez to, że nie mieliśmy zamiaru tego nagrywać, ale tak nam dobrze <laughs> idzie, że stwierdziłem, iż warto, warto, warto.
Skąd tam nie macie?
No widzicie, 7-0 jest, to jest całkiem niezłe.
No. Maciek, chodź.
Nie, grapę mi cię złapię. Heal, uciekaj.
Nie mam.
No dawaj! Ja cię uleczyłem przecież.
Aha.
Ło!
Dobra, przyjąłem to na siebie.
The fuck. Dobra, ja też zebrałem. Masz potki?
Nie. Zapomniałem kupić z tego lamentu. Nie, nie, nie.
<laughs> Blitzcrank już tarczę odpalił.
Właśnie tego... O, wziął mnie!
Uważaj!
Dobra, ja padam.
Uciekaj! Dobra.
Sorry za tego...
Jedno uderzenie w Talona. Muszę jednym spelem uderzyć.
Ale to nie czas.
Ja! Jedno uderzenie!
A to nie czasem ja go zabiję?
O, ja... No ja laga miałem i mnie wieża obiła, da fuck. Przez te lagi, że to wysłałem.
Dobra.
Ale dobra, ja mam 2-0.
Dobra, ja muszę to poczekać chwilę.
Ta Nidal już zaraz rozwali. Nie, idź. Ta Nidal już wieżę prawie rozwaliła. <laughs>
Składam krwiopijca.
Nie no, ja sobie złożę tabiki i poty. No właśnie.
Jaka... Ale ona na początku ona
Kto zdednął?
biła Brandowi, że ja krzanie.
A ty, no dobra. No, ona na jedną włócznię go ma.
A, i pytacie się, dlaczego znowu gram Garenem? Ponieważ dostałem blokadę. Może pojawi się na kanale Maćka, może moim odcinek z Dravena.
Padnie Nidal. Nidal padła.
Tak.
Nie, ja nie mam.
Jest dwóch, ej, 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 ej! Ziomek.
No lecę.
Helping, helping. Ej, to chodź tego na tego.
Dobij szósty level, to będzie najsowe. Blitzcrank cię złapie grabem teraz.
Właśnie to wiedziałem.
No.
Ej, ale tu jest ich dwóch. Mam ulti, mam, dobra, jest ulti.
Dostałeś heala ode mnie.
Dzięki. Teraz tylko ulti pada.
Nie no. Kurde, on będzie chciał mnie tam... Uważaj, w krzakach jest talon.
No a właśnie teraz to zrobiłem. On nawet nie wiedział, chyba że...
Myślę ci...
Okej.
Kurde, wbijaj się, bo ja ci puściłem ulti! Że byłeś niezniszczalny przez chwilę.
Uważaj!
No co robię? Okej, talon leży.
Dobra.
Nie puściłem wilka, za późno. Sorry.
No. Nie no, okej.
Okej, ale... No staty może nie imponujące. 2, 2, 2.
No i co? Bo ty jesteś takim moim supportem, że ty giniesz, a ja atakuję. Ogólnie teraz Kayle mi się bardzo podoba.
No, ta złapka. Na doda się słaba.
Kayle jest bardzo przyjemną postacią.
Nie, weź Waltureta, wiesz, bo to jest bez sensu.
Wiem, ale Talon zaraz przyjdzie. On będzie mnie tym grabem łapał swoim. Wolę się wycofać.
Dobra, co? Ja już do ciebie idę. Kurde, co ty sobie wziąć?
No okej. Ja mam, wiesz, duże lagi i to bym cię uratował, tylko mam lagi po prostu i to jest ten ból.
No dobra. Widzę, że tutaj Midel pięknie sobie radzi.
Ej, I need you help.
Ale widzę też... Ale nie, dostają baty tam na topie.
Nie, no teraz akurat.
Darius pada.
No ale Z powinien ich podobijać.
Okej, ja tu jestem.
Winien. No Z, dobra, dobra.
Ja.
Ale zaczęli ginąć tam.
Okej. Krzaka. Znaczy talon z krzaka. Szybko, nie, uważaj!
Uważaj na graba.
O, fuck.
Ulti.
Nie, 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 nie.
Fuck.
Ach, ma ten dobry skill. Ja mam jakby skilla.
Masz heala. Uważaj na mapę Blitzcranka.
Wiem, dobra, nie, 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 nie.
<laughs> I zobacz, co ja mu robię.
Odpuść, człowieku, krzaki.
No wiem. No.
No wiem, tylko ci mówiłem. Ciesz.
No patrz, ja sobie healam, sobie idę dalej.
Ale ja mam mało last hitów. Lol. Tylko 9.
No bo ty cały czas tylko krzaki.
Później taki biedak, nie? Okej.
<laughs> Ten Blitzcrank się nie cofa, jaki on jest fajny.
Wiem, on już tak nie wiem czemu.
Uuu.
My go zawsze atakowaliśmy, low HP, odpalił se potka i deda.
On cię widzi, bo on ma wardy kupione. On cię widzi, on ma krzaki oświetlone. Nie ma po co w nich być.
No jest w krzakach, dobra.
On się we mnie wbije za chwilę.
Nie trzeba było nawet mówić, dobra, odpuszczę, pójdzie na miniona. No. Jest, mój last. Jest. Jest!
No.
Sama jak ja się podniecałem, że weszłem Jaze'em, znaczy Jaze'em, ty graj.
Patrz, bo będzie...
Okej, on ma...
Kurde, nie mam many. Przykro.
Ja też kupię chyba jednego warda i tam puszczę w te krzaki, żeby... O, jest w krzakach, low HP, low HP! Dobra.
Nie, no on nie będzie tam... Oni obydwaj mają low HP.
Oni się tu boją wejść.
On ci złapie... O, właśnie wypuścił warda.
Warda.
Ale ja też będę. Wiedziałem.
Dobra, ja się uleczę.
Nie, o dobra, oni już będą bekać.
Nie, oni są tacy, że oni myślą, że nas zabiją.
Zostanę. To chyba tak myślę.
No. To ale on używa cały czas... O, właśnie, on chce nas obić.
I w ogóle?
Ja się chyba zaraz baknę. Jak nie będzie stać na ostrzeg, nie... Nie, muszę jeszcze trochę golda.
Czekaj, trochę tego tureta pobij. Dobra.
Nidali zaraz zabiję, bo tu przyszła. Patrz, ona puści... Kurde, szkoda, że nie trafiła, bo go zabiła.
O, Blitzcrank! Ale teraz schrzanił ten Blitzcrank. No lol! Nie opłaca się w te krzaki, bo cały czas te wardy stawiają. Ja będę trochę farmił. Stary, wiesz...
Dobra, ja już z Q... Już z Q... O, właśnie...
A, trup!
Okej!
Złapała. No.
To my możemy puszać, dawaj.
A teraz tylko tureta walimy i... Się nie przejmuj minionami.
Ale Nidal jest OP, 9-1.
Dobra, cofaj, cofaj. Dobra, idą już nasze minionki. Ja puszczę tu wirka, bo nie jest tu pusto, a możemy troszkę tego tureta zniszczyć. No, nie trochę, no większość tego tureta.
Dobra, wracaj. Odpuść i wracamy.
Hej, chodź szybko!
Albo nie. Wiesz, jak ja mam 17 FPS.
Dobra. No cię i bakamy.
Dobra, mam już golda.
Ja też.
Luzik.
KW będę miał na pewno. Widzę. I dał sobie radę pięknie. No Darius coś tam.
<laughs>
Co się stało? Nidal.
Zabiła go.
No i weź! Ja miałem grać właśnie Nidal, ale dobra, wzięłam ten Nidal, no to zagram Segarelę. Pewnie kupiła w promocji.
Ona już ma 240 mocy umiejętności.
A ja tak 125.
A Mundo nie robi się pod ta... Nie no, chyba się robi, ale coś mu słabo idzie.
No, słabo to pojęcie względne.
Wow, 10, 11, 1. Idealnie zniszczalna. Kupiłeś warta? Nie.
Okej, jestem wziął.
No dobra, spoko.
O, jest bardzo!
O.
Jest!
Dawaj go spowolnię. Ło, zobacz co ja robię. On już poleciał. Już jest tutaj.
Poleciał.
Dobra, <laughs> ulti poszło.
No, to co? Ale nie chciałem ci...
Wiesz, że ja mogłem go dobić z autoataku. Ja bym go dobił z autoataku, a ty niepotrzebnie użyłeś ulti.
No wiem, ale co to jest 150 sekund?
O, no Branda, on tu biegnie. Uuu, Branduś. Biegnij do mnie, proszę, Brand. Dobra, tam są. Blitzcrank też tam jest, więc no.
I co ona robi?
Legenda! <laughs>
OP.
Dawaj, rozwalimy głowę.
Dobra, teraz Alna Mida i niszczymy im wszystko, inhibitor i...
Oni się zrobią sura. Już jest 24-6, a ich sama ta tygrysica rozwaliła.
Nie, nie, nie Maciej. Ole im ja...
O, da!
Połowę HP im to zbiło.
XD. Dobrze.
O, mój Paul. Maciek, wiesz, co to jest Paul w ogóle?
Co?
To jest aplikacja na fona.
Wiem. Miałem to, ale usunąłem. Bo mi Patrycja cały czas na telefon łaziła.
Okej, turret pada.
XD, zaraz i... To była taka łatwa gra. Czemu ja tego nie nagrałem? Czemu? Legenda. O nie, Nidalka, co ty tu?
Ej, Turament plecy, Turament plecy! Dobra, osie baka, osie.
Dobra, żyjesz.
Jak widzi tego Mundo, to...
O nie! Uciekaj! Dobrze, spowolnię ci go! Ja go dobiję, zobaczysz, ja go dobiję. Nie, Nidalka!
O, Talon czy Tawon? Jezus Mario, trzech ich jest!
Nie, nie opyla się. Dawaj, rzucił się! Tarcza! Dobra, my ich dobijemy.
Okej, to miał...
Dobrze!
O, chodź na tego Branda, mamy full HP prawie. On nic nie zrobi.
Spoko.
Ja mam...
Nie umiem grać. On się na mnie może rzucić. Dobra, i chyba dawaj.
Dobra, mamy inhibitor jest nasz.
Głupi trundel. What the fuck? Ten już ma 6 chwili.
Było. Okej, dobrze. Ja to zgrałem przeciwko Brandowi, to jego skille to nic nie robię.
O, widziałeś, ile mu biorę? Dobra, ja się wybakam.
No ja też, bo to jest bez sensu. Teraz wszyscy się tu zbiorą. Jak ich zbijemy, to pod heala.
To było głupie.
Znaczy pod...
Ty się bakaj.
What the fuck? Nie! Co on robi?
Ej, ja sobie zrobię blue buffa. Pomożesz mi?
No, dobra.
Bo ja mana potrzebuję.
Ja
Weź go z wilka. Weź go z wilka. Walnij go z Q.
pomogę ci go do końca.
Nie, ja ci powiem, kiedy możesz iść. Dobra, okej. Nie! Nie!
Spokojnie.
Dobra.
Co to? Patrz, Darius ma.
Tak, Dariusz sam. Nie, oni mu nic nie zrobią. Dariusz jest za mocny.
Nie, pod atak UM zrobicie.
Atak UM, Jezu, atak damage. Co?
No to, brawo.
Oj, patrz, co się tam dzieje teraz. Chodź, chodź na topa.
Okej.
Nidal teraz
Oni nic nie zrobią. Ten Nidal zaraz sama zabije Mundo, albo nie.
Nie.
Nie, co ja mówię? O czym my mówimy? Albo on ma ulti. Nie, Nidal padnie.
Ale teraz Nidal pada, pomogę jej tu.
No, oni niech biegną do nas. Dawaj, Blitza.
Szybko!
Dobij go. Co to było?
No dobra, ja nie jestem takim typem gracza, który nie pisze KS.
XD.
Chociaż mógłbym. Nice.
4-0 mam staty.
Ona ma blue, blue'a i red. Oh my god.
No ja mam blue. No bo ona zabija wszystkich i ona dostaje buffa.
Ej, nie, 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 chodź właśnie na topa.
Nie, po co tu? Patrz, jak miniony już rozwalają. Albo chodź na topa, bo tam wszedł.
Teraz chodzi o to, że na topa już jest zniszczony turret i teraz im tam tego Mundo tak.
No, chodź na Mundo.
No czekaj, chodź tu z nim. To się daj tak trochę podbić HP.
Po co ja go będę bił? Ja go zaraz zabiję. O, ścinka.
Nie no. Co to w ogóle jest za skill, co jesteśmy w tej jakiejś mgle czy coś? Dobra, back, back, back.
Dobra, on nas goni.
O, teraz go, teraz go!
Jaki broj! Nie, dobra, odpuść.
What the? Puściłem.
Kurde, co ja robię? Dobra, wierzę, dawaj.
Unicestwienie, koniec.
Dobra, GG, HF.
Masz heala, to daj. Dobra. Szkoda, że to tak krótko trwało.
X, D, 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 D. Dobra, wejdź to rozwalaj.
Ja już tam nie pomagam, bo to jest bez sensu, ja jestem na low HP.
What the? Nie widziałeś, ile ta nidalka. No więc to by było na tyle. Myślę, że wam się spodobał ten krótki meczyk, gdy rozgromiliśmy przeciwników.
Dalej.
Więc do zobaczenia. Cześć!